I oczywiście siemaneczko widzowie, z tej strony Paxson. Ja was bardzo serdecznie zapraszam na odcinek ze Stickman T D, gdzie sobie zbieramy coiny aż do miliona. Dokładnie tak, zbieramy sobie coiny aż do miliona. Co to będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo długa seria. Ja wiem, bardzo dawno nie nagrywałem, ale pora to zmienić, widzowie. I oczywiście też będę chciał zrobić, pozbierać sobie takie parę coinów na update świąteczny Part dwa, który was bardzo zapraszam do tej gry. Ta gra nazywa się Stickman T D na Robloxie oczywiście, ale już nie przedłużam. I lecimy po prostu do po prostu <coughs> do pierwszej rundy. I zostawcie łapeczkę i suba na tym kanale, bo dobijamy dwieście subów. Więc teraz tak. Będziemy wbijać milion coin. Nie! Widzowie, wszedł mi jakiś gracz. Chciałem zobaczyć, jak ta postać działa. Swoją drogą. Nie wiem, że to jest jakiś... Oh my godness. Widzowie. Nie, no najgorzej. Poczekajcie chwilę, widzowie. Zaraz jestem. Dobra, już widzowie, jestem w nowej grze, w nowej turze. I ten, tym razem nie mam już nikogo, ale jeżeli byście chcieli na przykład zagrać ze mną w tej grze, to po prostu piszcie, widzowie, swoje niki w komentarzu, a ja was bardzo chętnie dodam, będę tam przyjmować e, dwie osoby na przykład na tydzień i przez tydzień będziecie mogli na przykład ze mną zagrać i ten. Ale to oczywiście tylko dodaję subskrybentów. Jeżeli ktoś nie subuje mojego kanału, no to ten, no to go nie dodaję. I tak, widzę, to będzie... E, zbieramy aż milion pieniędzy, nie? To będzie naprawdę bardzo długa seria tak naprawdę. Bo ten milion to, to, to <laughs> szybko nie zbierzemy, widzowie. Szybko nie zbierzemy. Ja dopiero mam no, sześćdziesiąt pięć tysięcy, no to no przez jakiś tam czas będziemy Nagrywa, robić tę serię, ale zobaczymy, jak długo się ona utrzyma i ten, no. I tutaj będziemy lecieć, oczywiście będę robić sporo cięć, bo nie będę na przykład chciał was przynudzać i ten, i no. I tyle, nie? Więc tak, na razie sobie tutaj lecimy. Aha, widzowie, w, ty, w tym, w tym update'cie dodali na przykład trade'y, co moim zdaniem zepsuje tę grę, ale na przykład co pięć lajków będę rozdawał jakąś postać. Zobaczymy, no co pięć lajków będę rozdawał jakąś postać taką dla was. Myślę, że to będzie git deal. A, mogę, mogę tylko jednego. Ocie, panie. Tylko jednego to trochę taka przesada moim zdaniem, ale dobra. Poradzimy sobie, widzowie, poradzimy. Widzowie, miałbym sobie nie poradzić. Dobra, za sześćset tutaj ulepszymy. Żeby bił te więcej. No, coś tam, coś tam ciacha, coś tam ciacha. Jakoś, jakoś tam ciacha i ten. Jakoś sobie pewnie poradzimy. Nie, nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale e, usłyszymy się po prostu mniej więcej za chwilę. Za, za chwileczkę się widzimy. Dobra, widzowie, właściwie mamy czternastą falę już w tym momencie, jak tutaj widzicie. To nam idzie naprawdę całkiem dobrze. Nie, sześć tysięcy, serio? Ja, ja sobie ze mnie widzę. pięćset czterdzieści sześć bije. Ty no to całkiem nie najgorzej. No jakbym miał bardzo dobrego boosta, to byłby naprawdę całkiem sporo. Więc naprawdę bardzo fajna postać. Ten najsilniejszy. Naprawdę całkiem, całkiem fajna. Polecam ją, nią sobie nią zagrać. Jeżeli oczywiście ją nie macie, nie? Polecam, naprawdę bardzo fajna postać. Swoją drogą. Ten. No. Lecimy, lecimy i nie śpimy, nie? I dobra. No dobra. No mamy siedemnastą falę. Idziemy naprawdę całkiem dobrze. Więc ten, no.
Więc tak, zaraz będziemy mieli busika. I ten. Ciśniemy, ciśniemy. Teraz tak, postawmy sobie drugiego. Możemy na, możemy. Elegancko. Nie. Kurde. Tego to się nie spodziewałem, że mnie stać nie będzie. <clears throat> Ale dobra, dobra to. Co będzie, to będzie. Nawalamy, nawalamy. I mamy bossa. Patrzcie, jak mu H P schodzi. Nawalamy. No, bardzo mało H P ma już. I boss pokonany. I mamy... Uuu. No i elegancko. Super. I dobra, idziemy do lobby. Zrobimy sobie opening. Taki malutki. No i jeszcze raz powiem, zostawcie łapeczkę i suba na tym kanale, dobijamy dwieście subów. Co pięć lajków będzie losowanie postaci. Postaci, a my sobie pootwieramy. Dobra. O, mam bezpłatne, super. Ui, słabe. dwieście coinów. Nie, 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 takiego gówna my nie chcemy. Coś lepszego? trzysta coinów, kurde. Skarpetki. <laughs> Eee, Zrobiłem skarpetki jakieś. Tu jest tempy. Uła. No i elegancko. Jest tak. Y, postacia. Musimy dać. Na nim damy. Spokój. Da nam bardzo dużo i minus plus trzydzieści, nie? Uuu. No to fajnie to robili. I teraz zróbmy sobie jeszcze tego dziada. zero pięć! Co jest, kurde? trzysta na postawienie. Ma chaos orgentyczny. Więc co, obojętnie co by mu dał, to by mu zwiększy?
Dajmy mu tempy. Nie, to mu nie zwiększa. Nie wiem, co mu widzowie zwiększa, ale w następnym odcinku będziemy, przetestujemy sobie tę postać. Aha, już chyba wiem, kurde, no. Tak? Aha, ja muszę mu dać też na obrażenia w takim razie. No, zwykłe obrażenia mu trzeba mu... O, właśnie tak organiczne. Więc co, widzowie, to by byłoby na tyle. W następnym odcinku sobie dłużej, widzowie, pofarmimy. Słowo daję. I co? Trzymajcie się do następnego. Bo myślę, że tak za trzy cztery dni wejdzie kolejny odcinek. Baju jaju, widzu.